Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy doświadczenie, które pojawiło się na maturze w maju 2025 roku i aż 3 zadania dotyczyły tego doświadczenia, więc zdobędziemy dzisiaj aż 3 punkty oraz porozmawiamy sobie o motywacji i o skuteczności najmniej ambitnych planów. Więc galaretka i kiwi. W owocach kiwi, czyli w owocach aktinidii smakowitej, znajduje się enzym aktynidaza. I ten enzym jest proteinazą. Co rozkłada proteinaza? Sacharaza rozkłada sacharozę, maltaza maltozę, a proteinaza wiązania peptydowe znajdujące się w białkach, no właśnie albo w proteinach. No i żeby sprawdzić właściwości aktynidazy, uczniowie przeprowadzili doświadczenie. Nie będę opisywać długo jakoś tych zestawów, po prostu je zrobimy. Żeby to wszystko w ogóle zadziałało, galaretka musi zawierać kolagen. No i musi być na podstawie żelatyny, z tego co rozumiem. Jakby wtedy zawiera białka, natomiast galaretki mogą jeszcze być na podstawie agaru. Agar to taka substancja żelująca i wytwarzana ona jest z krasnorostów. A krasnorosty należą do jakiego królestwa? To są rośliny, nie protisty. Krasnorosty są roślinami pierwotnie wodnymi, podobnie jak i zielenice. No i wybierałam właśnie galaretkę tak, w ogóle ona była w domu, była malinowa. A potem jeszcze dokupiliśmy truskawkową, to nie było jakoś zaplanowane. Tutaj właśnie jest truskawkowa. A już jest jakby ta galaretka galaretowata, już jakby zastygła, więc możemy robić doświadczenie. No i zawiera właśnie żelatynę. Mam nadzieję, że się uda. Ale wiecie, to, że ktoś ma wykształcenie wyższe, to, że ktoś jest magistrem biologii, nie oznacza, że ta <laughs> osoba na wszystkim się zna. I jeśli to w ogóle się nie uda, to ja Wam pokażę obrazki z matury.
CKE, właśnie tam były schematy, tam były nie zdjęcia, więc może CKE też się nie udało. Nie no, żartuję, jakoś to sobie ogarniemy, ale zobaczcie, ja w ogóle też rozlaliśmy to dość równo, ponieważ wiecie, żeby doświadczenie było wiarygodne i wyniki bardziej potem były jakby wiarygodne, mogliśmy wyciągnąć jakieś logiczne wyniki, muszą być jak najbardziej zbliżone warunki, więc myślę, że jest w porządku. No i musimy do dwóch tych takich pojemniczków dodać kiwi. Fajnie też byłoby te pojemniczki podpisać. Mam to. Ok, więc do dwóch pojemniczków dodamy kiwi. Te kawałki muszą być teoretycznie jednakowe, co nie? Żeby też grubość kawałku kiwi nie jakby wpłynęła na wynik naszego doświadczenia. A my mamy bardzo poważne doświadczenie. Okej. Oni nie obierali tego kiwi, jak myślicie? I I teraz tak. Podpisujemy. To będzie jedynka? Tak, to będzie jedynka. Jedynka. I dwójka. Trzeba zawsze też podpisywać próby tak, żeby te jakby podpisy nie zakłóciły potem odczytywanie wyników. Na studiach właśnie zawsze tak było, że wiecie, musieliśmy coś tam sprawdzić, a ktoś swoim podpisem jakby psuje potem widoczność tego, co jest. Ok, więc mamy jedynka, dwójka. No i podpisujemy. To będzie 3, a to 4. No i na zdjęciu CKE, na schemacie, jeszcze to było tak przykryte. Okej, zróbmy to. Wiecie pewnie, tak, co to są za pojemniczki? <laughs> Ale one są identyczne, w sensie wy w ogóle widzicie różnicę, więc nie wiem, jakich pojemniczków wykorzystywało CKE, a bardziej uczniowie, którzy robili to badanie, ale jestem mega dumna, że wymyśliłam właśnie, skąd wziąć takie pojemniczki. I teraz tak. Jedynka i trójka Zostają w temperaturze pokojowej. No jak w temperaturze pokojowej? Tam było 20 stopni Celsjusza i to jest logicznie, ponieważ właśnie temperatura pokojowa, uważam, że to nie jest jakieś bardzo naukowe określenie, <laughs> jakby temperatura jakiego pokoju. Natomiast dwójka i czwórka idą, lecą, pędzą do lodówki. No i będzie tam około 5 stopni Celsjusza, tak? Mi się wydaje, że 4 jest w lodówce. Tak mnie mama uczyła, ale okej, w porządku. Okej. No i już możemy przeanalizować dwa podpunkty tego zadania. Najpierw trzeba było sformułować problem badawczy do jakby tego doświadczenia. Problem badawczy może mieć jakby albo taką strukturę, albo taką. No i zawsze swoim kursantom mówię, że żeby napisać dobry, <laughs> poprawny problem badawczy albo hipotezę, albo też wniosek, szukajcie celu badań. W tekście wstępnym mamy, że aby sprawdzić właściwości aktynidazy, uczniowie przeprowadzili doświadczenia. W tym celu przygotowali 4 takie same pojemniki, aby sprawdzić właściwości aktynidazy. Więc właściwości aktynidazy jakoś muszą być uwzględnione w naszym problemie badawczym. No ale co zmieniali, co też modyfikowali w tym doświadczeniu, żeby sprawdzić właściwości aktynidazy? W jakich warunkach to sprawdzali? Przy różnej temperaturze, tak? Przecież właśnie jakieś pojemniczki zostawiliśmy w temperaturze pokojowej, a jakieś tam w lodówce. Więc piszemy wpływ temperatury na właściwości aktynidazy. Można jeszcze dodać znajdujące się w owocach kiwi. Jeśli jednak oprócz aktynidazy, temperatury odniesiecie się jeszcze do galaretki, to jest w porządku. Natomiast galaretka nie była tutaj najważniejsza. Galaretka była wyłącznie potrzebna do tego, żeby pokazać, można tak powiedzieć, właściwości aktynidazy, czyli pokazać to, że ona trawi białka. No i tylko 36% maturzystów poprawnie rozwiązało to zadanie, poprawnie napisało problem badawczy. Czy to było aż tak bardzo ambitne zadanie? Nie. Więc widzicie, trochę wiedzy, trochę nawet dość dużo doświadczenia w rozwiązywaniu zadań maturalnych, no i możecie mieć ten punkt. Teraz dużo osób straszy Was podwójnym rocznikiem, że po prostu nie dacie rady, nie ma szans się dostać w tym roku. Nie wierzcie im. Jakby, widzicie, Dacie radę. To nie są aż tak ambitne rzeczy, jak mogą się wydawać na pierwszy rzut oka, więc na spokojnie dacie radę coś takiego ogarnąć. Okej, idziemy dalej. Trzeci podpunkt tego zadania. Musimy przedstawić znaczenie zestawów kontrolnych trzeciego i czwartego w interpretacji wyników tego doświadczenia. Trzeci i czwarty pojemniczki to te bez kiwi, czyli po prostu galaretka. I trzeci jest po prostu w pokoju obok pierwszego pojemniczka z kiwi, natomiast czwarty jest w lodówce. Po co my to zrobiliśmy? Żeby sprawdzić, czy na pewno nasz badany enzym spowoduje takie upłynienie tej galaretki. Może to po prostu będzie wpływ temperatury, że jakby w lodówce galaretka będzie się tak dobrze trzymać, a w pokoju zostanie taka jakby mega płynna. No a my zrobimy błędne wnioski, że o, patrzcie, to jakby tutaj jakiś ten badany enzym w różnych warunkach inaczej się zachowuje. To będą błędne wnioski, gdyby to samo, ten sam wynik zaobserwowalibyśmy również w zestawach kontrolnych, w pojemniczkach kontrolnych, więc po to właśnie są próby kontrolne. Okej, ale CKE uwielbia konkrety, więc po prostu napisać, na przykład nie możemy po prostu napisać. Porównanie wyników doświadczenia zestawów kontrolnych trzeciego i czwartego z próbami badawczymi pierwszą i drugą pozwala na wyciągnięcie wniosków doświadczenia. A gdzie w ogóle odwołanie się do konkretnego badania? Skąd egzaminator musi wiedzieć, że my zrozumieliśmy, na czym polega dane doświadczenie, a nie po prostu napisaliśmy mądre słowa? Więc trzeba było napisać coś takiego. Te próby kontrolne upewniają nas, że upłynienie galaretki jest spowodowane działaniem aktynidazy, a nie zachodzi spontanicznie w różnych temperaturach. Albo te próby miały na celu sprawdzenie, czy kolagen jest trwały w badanym zakresie temperatur. I to zadanie poprawnie rozwiązało tylko 54% maturzystów w maju tego roku. Na razie jeszcze czekamy na wyniki naszego doświadczenia, więc pokażę Wam moje biuro. Tak, pracuję w łóżku i uczyłam się również zawsze w łóżku.
Po prostu to lubię. I nie miałam żadnej poprawki na Uniwersytecie Jagiellońskim w ciągu 5-letnich studiów. Po co wam to mówię? Żeby pokazać, że te wszystkie konta na Instagramie, które właśnie często pokazują taką idealną naukę na Instagramie i na TikToku, idealną naukę, te wszystkie kawiarnie, biblioteki, tablety. Ja nie mam tabletu i nigdy nie miałam. Po prostu nie stać mnie było jakby na tablet, mam laptop i to tyle. No i znowu przypominam, tak? Żadnej poprawki. To, jaki macie sprzęt, czy gdzie się uczycie, nie definiuje tego. Po pierwsze nie definiuje was, a po drugie nie definiuje tego, jaki będzie wynik waszej nauki, jaką na przykład ocenę dostaniecie. Natomiast rady tych osób, które prowadzą takie konta, są często bardzo, bardzo przydatne i bardzo potrzebne, ponieważ jest dużo osób, które jeszcze nie wiedzą, jak lubią się uczyć. Na przykład ja wiem na pewno, że ja, no nie to, że uwielbiam uczyć się i pracować w łóżku, no jakby po prostu nie wyobrażam <laughs> sobie, że można robić inaczej. Potrafię się skupić, wygodnie mi jest, zimą mi jest ciepło. Ja nawet jakby mogę przykryć się kołdrą i dalej się uczyć i dalej pracować. Więc chcę Wam po prostu pokazać, że można uczyć się różnie. Jeśli na przykład lubicie robić notatki, róbcie je. Nie słuchajcie tych wszystkich, którzy w klasie maturalnej nie ma czasu na notatki. Ci, którzy robią notatki, są przegrywami. Dzień dobry. A jeśli osoba zapamiętuje informacje, notując coś, to jak można powiedzieć, że to jest strata czasu? Natomiast jeśli nie lubicie notować, nienawidzicie notatki i możecie zapamiętać, to jest jeszcze ważne, jakby lubicie, nie lubicie, <laughs> to jest oczywiście ważne, ale jeśli umiecie po prostu przeczytać podręcznik i zapamiętać najważniejsze informacje, świetnie, nie róbcie notatek.
Najlepszą metodą nauki dla Was jest ta metoda, która sprawdza się u Was. Więc inspirujcie się innymi ludźmi, to jest ważne. Natomiast jeśli już macie jakąś taką metodę lub jakieś takie miejsce lub coś tam, co u Was się sprawdza, nie zmieniajcie tego, bo po prostu ktoś powiedział na Instagramie, że nauka w łóżku nie jest efektywna. <laughs> Tak. Słuchajcie, jestem żywym przykładem, że ta osoba nie ma racji. Co jeszcze? Lubicie notować? Notujcie. Lubicie. Jeśli u Was to jest skuteczne. Jak sprawdzić skuteczność? Jakby pouczyć się tematu w określony sposób i potem spróbujcie na przykład rozwiązać zadanie maturalne. Albo po prostu na głos przypomnieć sobie, co przed chwilą przeczytaliście albo czego przed chwilą nauczyliście się. Okej, więc też jedynym minusem tego, że pracuję w łóżku, jest to, że przed snem muszę to łóżko posprzątać. Ale to serio, mi się często tak nie chce. W sensie, no to wszystko zabrać, te wszystkie rzeczy. Ja naprawdę tu mam dużo rzeczy. Jeszcze mam w sumie taki tablet, taki można powiedzieć, to się nazywa tablet, żeby rysować coś, żeby na przykład na Instagramie robić rolki i tam ja coś na przykład piszę ręcznie albo do prezentacji, coś takiego mam. Natomiast kupiłam to już jakby do prowadzenia sieci społecznościowych, nie do nauki na uniwersytecie. Do nauki na uniwersytecie nigdy tego nie używałam. Więc to wszystko muszę posprzątać i zawsze żartujemy z mężem, ale też z moimi bliskimi, bo każdy jakby wie, że tak pracuję i tak się uczyłam. Żartujemy, że jak będziemy mieli duże mieszkania albo dom, gdzie będę miała własny gabinet, że tam właśnie będzie stać łóżko <laughs> albo jakaś taka rozłożona kanapa. I ja marzę o tym, żeby przed snem ja mogłam zostawić wszystko tak, jak jest i iść spać i nie musieć tego wszystkiego zabierać z tego łóżka.
No i w końcu możemy sprawdzić nasze galaretki. Musiało to wyglądać następująco, że w 20 stopniach Celsjusza, gdzie jest kiwi, czyli gdzie jest ten enzym, musiało dojść do takiego częściowego upłynienia. Brak upłynienia musiał być w trójce, tak, to jest nasza też próba kontrolna. W lodówce w 5 stopniach Celsjusza brak upłynienia musiał być zarówno w dwójce, jak i znowu w próbie kontrolnej czwórce. Generalnie Coś tam, coś tam, <laughs> jakieś tam wyniki podobne możemy zaobserwować u mnie, ale przyznam się, mi się wydaje, że jednak u mnie to była różnica temperatur, mi się wydaje, odgrywała główną rolę. Przynajmniej tak mi się wydaje, nie wiem. Po prostu ta galaretka, mi się wydaje, moja miała strasznie mało białka, szczególnie takiego już jakiejś sieci kolagenowej i pewnie no, trzeba było wziąć jakąś żelatynę po prostu. Ja o tym myślałam, ale zapomniałam kupić <laughs> i tak to się skończyło. Ale no słuchajcie, no takie są biovlogi, jakby życie, <laughs> takie życie. Dobrze, w każdym razie, okej? To są takie cieplutkie, cieplutkie nasze zestawy. Mamy tutaj płynną, ok? Nie, no coś tam, nie, słuchajcie, no słuchajcie, no słuchajcie, ja uważam, że to jest płynniejsze od tego. Wy to widzicie? To jest serio płynniejsze niż to. Tak. Więc może nie jest aż tak źle. A tutaj, no jak jest, tak jest. Jak jest, tak jest. To była lodówka. No i słuchajcie, pojawia się pytanie. Dlaczego? Dlaczego tak się stało? Dlaczego tutaj galaretka jest płynna? Dlaczego tutaj nie aż taka płynna? A dlaczego tutaj w temperaturze 5 stopni Celsjusza nie jest taka płynna jak tu?
W tekście wstępnym możemy przeczytać, że włókna kolagenowe splątają się ze sobą i tworzą sieć ograniczającą ruch wody, dzięki czemu galaretka ma postać żelu, czyli kolagen utrzymuje wodę, można tak powiedzieć, w galaretce i zapewnia to, że galaretka ma taką swoją zwykłą postać. Więc ta struktura galaretki niezbyt płynna to jest między innymi właśnie zasługa kolagenu. A nasza aktynidaza trawi wiązania peptydowe, a kolagen jest białkiem. No i w drugim podpunkcie tego zadania musimy wyjaśnić, dlaczego w zestawie pierwszym, w przeciwieństwie do zestawu drugiego, doszło do uwolnienia wody z galaretki. W odpowiedzi musimy uwzględnić również strukturę galaretki. Wyjaśnić oznacza pokazać przyczynę, Mechanizm oraz skutek danego zjawiska. Pojemniczek pierwszy. Doszło do upłynienia galaretki, więc działała aktynidaza. Strawiła wiązanie peptydowe i dlatego zaburzyła tą sieć kolagenową utrzymującą wodę w galaretce. Natomiast w lodówce jest zimno, a większość enzymów w niskich temperaturach jest mało aktywna, więc nasz enzym nie przeprowadził w lodówce katalizy enzymatycznej. No i łączymy to w spójną odpowiedź. W wyższej temperaturze aktynidaza wykazuje wyższą aktywność enzymatyczną, przez co powoduje rozpad włókien kolagenu, rozpad albo trawienie, a w konsekwencji uwolnienie wody z galaretki. Te nasze włókna kolagenowe to jest właśnie odniesienie się do struktury galaretki. I uwaga, tylko 22% maturzystów otrzymało punkt za to zadanie. No i oczywiście nie uznali odpowiedzi odnoszące się do rozplątania albo do denaturacji kolagenu przez enzym. Przecież enzym trawi wiązanie peptydowe. No bo słuchajcie, pamiętacie poprzedni biovlog, tak? Denaturacja to jest co innego. Denaturacja to jest zniszczenie wyższych struktur takich przestrzennych białka, natomiast zachowuje się struktura pierwszorzędowa, czyli sekwencja aminokwasów. No a peptydazy rozkładają wiązanie peptydowe. A czy podczas denaturacji wiązania peptydowe się rozkładają, się trawią? Nie, przecież wiązania peptydowe stabilizują strukturę pierwszorzędową, która właśnie zachowuje się podczas denaturacji. Pamiętamy, tak? Można u mnie zabrać magisterkę, studia pierwszego stopnia, nawet liceum, ale szkołę podstawową nikt mi nie zabierze, nawet denaturacja.
No i jeszcze chciałam porozmawiać z Wami o presji. O presji społeczeństwa, presji sieci społecznościowych i presji, które sami na siebie nakładamy. Ponieważ jeśli teraz jesteś w klasie maturalnej, to masz naprawdę dużo na głowie. Daj sobie czas. Nawet jeśli nie jesteś w klasie maturalnej, również nauka w szkole może być i jest dość przytłaczająca.
No ale jeśli dam sobie czas i będę taka wyrozumiała do siebie, to nie osiągnę sukcesu, nie będę miała dobrych ocen, nie wiem, nie ogarnę cały materiał i nie przygotuję się do matury. Okej, rób coś w kierunku matury albo jeśli nie jesteś w klasie maturalnej jeszcze w kierunku swoich celi, rób konsekwentnie małymi krokami. Jeśli teraz usiądziesz i taka pełna motywacji albo taki pełen motywacji napiszesz sobie plan, gdzie będzie 50 zadań tygodniowo maturalnych albo 3 tematy dziennie. Codziennie od rana tam do wieczora i jeszcze plus sport, nie wiem, plus hobby i tak dalej, i tak dalej. Nie zrobisz tego planu albo wcale, albo tylko częściowo zrobisz i nie będziesz miał poczucia takiej satysfakcji, pomyślisz, że to jest wszystko bez sensu i na 2-3 tygodnie w ogóle wypadniesz z tego wszystkiego. W ogóle pomyślisz, a jeśli już nie zrobiłam tego, to już nie ma sensu robić cokolwiek i spędzisz właśnie tak 2-3 tygodnie nie robiąc nic. Telefon nadal jest na moim balkonie, jak coś, to jest dobra wiadomość. Więc spędzisz 2-3 tygodnie nie robiąc nic i potem znowu zrobisz sobie ambitny plan i będzie takie błędne koło. Błędne koło takiej nauki, motywacji, nic nie robienia. Co polecam zrobić? Polecam zrobić sobie teraz mało ambitny plan. Serio mało ambitny. Na przykład jedno zadanie maturalne co 2 dni, tylko jedno, ale porządnie zrobione. Oraz na przykład w ciągu tygodnia ogarnąć badania przyrodnicze. Tylko ten temat. I zrobić sobie taki mało ambitny plan na 2 tygodnie. I trzymać się go. I nawet lepiej sobie to napisać i jakby tak skreślać, żeby poczuć tę satysfakcję, że wszystko, co sobie zaplanowałeś, zostało zrobione. I to trochę wprowadzi cię w taki tryb nauki i na następne, tam na kolejne jeszcze tygodnie już zwiększ trochę jakby ilość zadań, ilość tematów i w ciągu na przykład miesiąca, półtorej miesiąca osiągniesz już tyle zadań, ile jakby już musisz przerabiać dalej i przyzwyczaisz się do tego trybu i to będzie miało sens. Bo na przykład wysyłanie impulsów nerwowych działa na zasadzie wszystko albo nic. Ale w życiu to jest serio bardzo zła zasada dla życia.
I w życiu lepiej zrobić cokolwiek, niż robić nic. Gdybyś potrzebował, gdybyś potrzebowała jakiejś inspiracji, motywacji, nie wiem, pomóc zaplanować ci tematy albo jakiś temat, do jakiegoś tematu nie wiesz, jak się zabrać, pisz śmiało do mnie w wiadomościach prywatnych na Instagramie. Chętnie pomogę, za darmo, wszystko doradzę, coś tam zaplanujemy, jakby coś tam podpowiem, bo naprawdę też prowadzę sieci społecznościowe po to, żeby się dzielić z wami jakimś swoim doświadczeniem. Więc życzę naprawdę miłej nauki i pamiętajcie, że matura to jest jak przygotowanie do maratonu i w ogóle to jest maraton, a nie sprint. Więc mało ambitne plany przynoszą wspaniałe efekty. No a my widzimy się już w kolejnym nagraniu. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.